Moi drodzy, gra Drive for Survival, nie wiem, czy mnie zaskoczy, co? Na razie, jak widzicie, odpaliliśmy i zebraliśmy kilka pierwszych przedmiotów. Jest noc. Zastała nas noc. Wykraftujmy sobie jedno ognisko. I patrzcie, jakieś narzędzie dostaliśmy. I co? I mogę zbudować, tak? No to gdzie ja buduję to ognisko? Q, E, tu? Nie, jakąś flagę zbudowałem. A, u góry jest coś. Czekajcie, czekajcie. Nie, nie, nie. Tu. Dobra, i teraz tak. O! Co to jest? Juicy steak. Dajemy. U. No i mamy tutaj informację. From owner will be the enemy starting appear. Patrzcie, i nadchodzą jacyś tam wrogowie. I to są zombiaki, no. Oczywiście, co może być innego, jak nie zombiaki, które po prostu atakują w nocy. Znowu kolejna gra z zombiakami. Dostałem jakąś spluwę. Zombiaki gdzieś tam będą przychodzić. Musimy trzech zabić. Możemy też coś przygotować do jedzenia. Uwaga. Jedzenie już przygotowaliśmy chyba nawet. I sobie możemy to zjeść. Eat. Idą? To chodźcie. Strzelmy. Mamy trzy pociski. A gdzie oni są w ogóle? Oni tu są gdzieś? A, tu są, dobra. To idziemy ich uwalić na łeb. Uwaga. Your backpack was expanded. Dobra. Ale czemu dwa pociski są potrzebne na? Dobra, zrobiliśmy. Repair the helicopter. Musimy naprawić helikopter, słuchajcie. I co, będziemy mogli się poruszać wtedy? Po mapie? Dobra, gdzie jest helikopter? Tam jest helikopter. Tak, Drive jest w tytule, zaraz zobaczymy. Repair. No i dobrze. I teraz możemy podróżować po świecie helikopterem. Okej, ciekawe, ciekawe. Aha. Teraz patrzcie. Tu jest forest. Tu jesteśmy my. O! Stary świat. Nie jest dostępne. Dobra, tam gdzieś się przenosimy.
Tam. Miasto jest jakieś, jak widzicie, jakieś inne rzeczy. Zainfekowane są wioski. Tu jest jakaś lokacja startowa. I moi drodzy, The Forest, coś tam, enjoy i park. No i dobrze. I teraz nawet jakiś gościu jest. O, open. Możemy kupować przedmioty. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, czy te przedmioty są potrzebne w tym momencie, czy są drogie, czy tanie. Bo nie wiemy na razie, jak zdobywamy pieniądze. Musimy znaleźć niektóre miejsca. Tu jest jakaś babeczka, która... Co ona to ma? Ona sprzedaje też jakieś przedmioty. Taki tam, wiecie, taka tam gra survivalowa. Ona jest na razie, wiecie, w fazie rozwoju. Ona przede wszystkim nie ma dźwięków, tak jak ktoś zauważył, że brakuje jej tutaj jakiejś na przykład muzyczki w tle, żeby dramaturgii dodać i tak dalej. Też styl graficzny jest dosyć prosty. Ale przynajmniej dzięki temu w żaden sposób nie obciąża. Wiecie co? Ona ma troszkę styl podobny do Hurtworlda. Nie wiem, czy kojarzycie gry Hurtworld. To jest taki inny Rust. I Hurtworld ma troszkę podobną, ale jednak się różnią. Właśnie, a gdzie jest ten samochód? To może byśmy... Wiecie co, a może do samochodu pójdziemy i zobaczymy? Odblokowano osiągnięcie. Grasz jeden dzień, day one. Dobra. Gdzie you are here tutaj. Dobra, to lecimy do domu. Do kiedy się ma suba? W zakładce twoje subskrypcje, tam masz wypisane. O, dzionek się zaczyna, okej. Dobra, idziemy w kierunku samochodu. Tu gdzieś podobno jak pójdę, to gdzieś samochód się pojawi. Ej, zaraz. Gdzie jest znacznik samochodu? Tu? To tu. To on chyba tu powinien być. <laughs> Okej, czyli rozumiem, że na znaczniku dali już samochód, ale samochodu jeszcze nie ma. Więc tak naprawdę wyprzedziłem tą chęcią znalezienia samochodu samouczek. Widzę, że możemy budować dom.
Zobaczmy to. O. Aha, materiały potrzebujemy. Dobra. No, powiem tak, pod względem przedmiotów jest dosyć dużo. Możemy sobie wybudować. A musimy, dobra, więc musimy znaleźć te przedmioty, żeby w ogóle do tego samochodu, żeby go, może ten samochód, słuchajcie, ogarnąć. To może, dobra, to już wiem, o co chodzi. Follow the path down to the motel. Dobra, czyli ja miałem iść tam. Okej. I patrzcie, idziemy w dół. Idziemy tędy. Tu jest jakaś tablica ogłoszeń. Dobra. Podobno tędy jak pójdę, to dojdziemy do jakiegoś motelu, tak? To zróbmy może po prostu ten samochód i zobaczymy, co się wydarzy. W końcu nazwa się nazywa, gra się nazywa Drive for Survival, czy coś takiego tam. No to wiecie, no to trzeba tutaj dotrzymać słowa i sprawdzić. Dobra, więc musimy samochody pootwierać, w których są części. Dobra, idziemy. Okej. O kurwa. Coś jeszcze? Aha, zniknął. Czy mi się wydawało, że jakiegoś wilka jeszcze widziałem?
Aha. Ty, marihuana tutaj jest. Tam. Silnik. Okej. What the fuck? On pod ziemię wschodzi. Ty, on zanurkował. Zbugowane jest to. Aha, no to widzę, że ciekawa sprawa, ale ja muszę zrobić ten pojazd, słuchajcie. Ja muszę zrobić tą część tego tutorialu. Bo czuję, że tu jest jakiś mocarz. Po śmierci trafia pod ziemię. To nie jest zbugowane, mówisz? Przez to. Car battery i duct tape jest potrzebny jeszcze. Także jeszcze parę przedmiotów musimy zebrać tutaj. Chyba te przedmioty już mamy. Są śmieci. O. Paliwo. Backpack is full. Spider-Man powrócił, moi drodzy. Jest walone. Spider-Man is back. Gachi roll. Musicie, moi drodzy, zrobić po jednym przewrocie. Dla pewności. Żeby się rozkręcić troszkę. A tak zupełnie serio, ktoś planuje kupić PlayStation jeszcze w tym roku? Bo po prostu go nie da się kupić, nie? Nie ma dostępnego. Kupił kolega w Media Expert.
Czy oni swój trailer gry? Jak można dać trailer gry w grze? No głupota jakich mało. Jakąś skórę odblokowałem. Widzę, że tutaj gdzieniegdzie no dzieje się, nie? W sensie tutaj żyli ludzie i tak dalej. Wszyscy poumierali. Dobra, i car battery, słuchajcie. Potrzebujemy akumulator. Akumulator musimy w samochodzie znaleźć. Hajs znaleziony. Ach, gdzie tu jakiś akumulator znajdziemy? Jakaś muzyczka zaczęła grać. W jakichś sklepach Black Friday będą fajne, jak myślicie? Ktoś będzie polował na jakieś przedmioty? W Black Friday'erze? W burdelu robią promocję? To nie wiedziałem. Nieźle. No, w polskie Black Friday są najlepsze. W Polsce są... A, szkoda gadać. W Polsce przeceniają o 2 złote. Albo w ogóle nie przeceniają, tylko przekreślają wymyśloną cenę, żeby ta cena, która do tej pory była, wydawała się przecenioną.
Nie wiem. Gra jest po prostu byle jaka, nie? Duct tape znaleziony. Ammo box. Crate, nic nie ma. Crate, jabłko. Gdzie jest akumulator? Car battery. Ktoś się zaczął śmiać. Co to, zombiak jakiś? Pokażcie. A tutaj to jest jakieś miasto rabusiów. No i po chłopie. Jak on strzela w ogóle? Widzicie, jaką ma animację? Chłop strzela w ziemię. Pa, pa, pa. Położył się. Czemu ci soła zabiłem? A nie wiem. Nie, no beznadziejna ta gra, no nie wiem. No jakoś tak pierwsze... Może jeszcze dużo pracy przed nimi. Tak mi się wydaje. Próbuję, naprawdę chcę dać szansę tej grze, żeby mi ktoś nie zarzucił, że ej, Bonkol, tobie się ostatnio żadna gra nie podoba, albo że za szybko spisuję na straty te gry, ale zwróćcie uwagę, że naprawdę jestem wyrozumiały i próbuję znaleźć na przykład akumulator. I ja nie wiem, gdzie jest car battery, gdzie jest... No kurde, chodzę po tych... Chodzę... Aha. <laughs> No dobra, cały czas chodziłem, teraz fuksa, fuksa ma, nie, nie, nie. Fuksa ma ta gra, nie, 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 nie. Dobra, idę do domu. Wow, wow, wow. Use the helipad. Dobra, idziemy na helikopter.
Czy widziałem dramę MKR kontra ten drugi gość? Znaczy tak, słyszałem, no. Znaczy, no co, no gość generalnie mówi, że Mateusz nie powinien na tym zarabiać i że w ogóle robi kurs i że jest ten kurs bez sensu, żeby ludzie go kupowali, tak? A wiesz, co trzeba powiedzieć? To zrób lepszy. To zrób lepszy. Kurs streamingu. Oj, byczku. Wiesz, że kurs streamowania w tych czasach jest w ogóle super zajebistą. Znaczy ja się w ogóle dziwię, że Mateusz... Słuchajcie, ja się dziwię, że Mateusz chce to robić kurs streamowania bardziej dla jednostkowych osób. Wystarczyło zrobić ten kurs typowo pod firmy. Wiecie, o co chodzi? Że na przykład reklamujesz się, zobaczcie, jak dużo firm przeszło do internetu, oni muszą zdalnie robić różnego rodzaju relacje, streamy, konferencje i te firmy nie wiedzą, jak to robić. I to nie jest tak, że puszczasz tylko Facebooka, tylko od zaplecza na przykład jakie programy trzeba mieć, jak skonfigurować, jaki internet, gdzie to informować i tak dalej. I za to, żebyś to reklamował dla firm, mógłbyś za 1000 zł to sprzedawać. I tak by to kupili. Bo firmy se to w koszta wliczą, firmy uznają, że to jest im potrzebne do funkcjonowania na zdalnej pracy. <laughs> Wieciutki, dzięki wielkie.
Cieszę się, że jesteście.
Pozdrawiam. Dzięki za cały rok. O, mamy cały rok, elegancko.
Wiociutki jest szefem od 12 miesięcy.
Ja wiem, o co zapytasz. Czy Obra Dinn będzie? Moi drodzy, go to the carriage. Okej. Garaż trzeba zbudować. A jak zreperować silnik? Refill car, tak. Gościu. O, o.
Najpierw ukończ, a potem komentuj. Dobra, ciu, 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 ciu. A ty, Gnoblin, to ty jesteś? Ty jesteś twórcą tej gry? To jak mnie twórcy oglądają, to ja chcę powiedzieć, że jest beautiful this game. This very game is beautiful. Very good. Very, very good. Wiem. To jest water. A? Drive. Uuu! Monster. Dobra. Zbudowałem garaż. Go to the old world zone. Dobra, a gdzie jest helikopter? Gdzie on uciekł? Tam. Wow! Drive for Survive, moi drodzy. Survival. Czyli co, rozumiem, to taki wstępniak był, tak? Właśnie, takie szybciutko. I co? I tu się dowiemy czegoś jeszcze? Kurde, no nie, no może nie jest to takie dno, może to nawet być fajne, tylko problem jest taki, że tu jest tak, wiecie, tak przytłaczająco cicho, tak nikt do was nie mówi, dźwięku nie było przez pół gry, tylko jakieś tam tuptanie.
Brakuje udźwiękowienia przede wszystkim w tej grze, żeby wiecie, żeby tutaj nie dostać do głowy, nie? A, tam jest nasz samochód. A, tu jest jakiś... O, tu jest jakieś obozowisko. W tym obozowisku mamy jakąś babeczkę, która coś sprzedaje. Oni się tu przy ognisku, jak widzicie, ogrzewają. Informacje, że możemy zostawić przedmioty, sprzedać. No dobra, i co? Repair the watchtower. Tu? Dobra, już nie chce mi się w sumie tutaj kontynuować tego jakby. Znaczy, ogólnie uważam, że moim zdaniem jest ta gra nie jest aż taka zła, jak mi się wydawało w pierwszych minutach grania, ale teraz wam podam jeden minus tej gry. AliExpress powróciło, moi drodzy. AliExpress is back. Podam wam jeden minus tej gry. Ta gra nie będzie multiplayer. Ta gra jest tylko single player. Więc no niestety 70 zł kosztuje, ale tylko dla jednego gracza i ona by była spoko, gdyby była multiplayer moim zdaniem. Jak na singlu ja po prostu usnę. Zanim cokolwiek zrobię, to usnę. I Long Dark jest też troszeczkę podobną grą, bo ma podobny klimat, że jest zima, że survival, przeżycie i tak dalej. I też jest specyficzną grą, że nie każdemu się na przykład spodoba gra, w której nikt do was nie mówi, że jesteście sami pozostawieni jak palec. To też ma swój urok, to też ma swój klimat, nie? Bo nie każdy lubi gry, gdzie się dzieją dymy i non-stop jest akcja jakaś multiplayer. Natomiast chyba nie będę w to grał za bardzo na streamie, no chyba, że nie wiem, ktoś mi z twórców napisze, że ej, ale zrobiliśmy update, że coś tam, coś tam. To jest moim zdaniem takie połączenie The Long Dark gry z Hurtworldem, czy z takim Unturned. Bo pamiętacie, jeszcze jest The Long Dark, w którą osobiście nigdy nie grałem, chociaż ją posiadam. Nawet ją mam chyba zainstalowaną. Natomiast nigdy w Long Darka nie grałem.
Hello, community. This is Raphael, the creative director.
Natomiast ta gra już ma z 3-4 lata, nie? I nadal jest w Early Accessie? Nie, już ją wypuścili. Natomiast chętnie bym odpalił The Long Darka kiedyś, bo podobno bardzo fajna jest ta gra, tylko jest specyficzna.
Ile ci twórcy muszą zapłacić, żeby mi się chciało dać w tą gierkę? Wiesz co? Najprostszym rozwiązaniem jest zrobić grę, w którą się po prostu mi będzie chciało grać. Czyli po prostu dobrą, ciekawą grę. I nie trzeba mi wtedy płacić. Wtedy po prostu ją odpalam i gram.